Cześć ludzie! Witamy na naszym kanale. Nie zapomnij zasubskrybować i zostawić lajka, aby wesprzeć naszą pracę. Chodźmy! Drogi Boże, Ojcze Niebieski, Stworzycielu nieba i ziemi, zanoszę do Ciebie moje modlitwy, prosząc o ochronę i bezpieczeństwo dla mnie i wszystkich, których kocham. W imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa wołam o Twoje miłosierdzie i łaskę, prosząc, abyś wyciągnął nad nami swoją potężną rękę, chroniąc nas od wszelkiego zła i niebezpieczeństw. Panie, Ty jesteś moją siłą i ucieczką, Tobie ufam całkowicie. Ześlij wokół nas swoich aniołów, niech zawsze będą obecni i strzegą nas od wszelkiego zła, od wszelkich pułapek i zasadzek wroga. Niech jego skrzydła nas osłaniają i chronią, chroniąc przed wszelką negatywnością i wszelkimi złymi energiami. Proszę, aby Twój Duch Święty napełnił nas Twoim boskim światłem, oddalając ciemności i przynosząc pokój naszym serkom. Niech nie spotka nas żadna krzywda, niech nie spotka nas żadna choroba, niech żadne przeciwności nie odwrócą nas od ścieżki sprawiedliwości i prawości. Panie, wlej w nasze serca wiarę niezbędną do pokonania wszelkich przeszkód i wyzwań, które pojawiają się w naszym życiu. W Twoim imieniu, Panie, karcę i wypędzam wszelkiego ducha strachu, niepewności, zwątpienia i beznadziejności. Niech nas umacnia Twoje słowo, które jest żywe i skuteczne, tnące jak miecz obosieczny, zdolne rozeznać myśli i intencje serca. Obyśmy przyoblekli się w zbroję Bożą, abyśmy mogli stawić czoła złemu dniu i, dokonawszy wszystkiego, wytrwać. Proszę, Panie, obdarz nas mądrością do podejmowania właściwych decyzji, rozeznaniem w zrozumieniu, co jest dobre, a co złe, i odwagą do działania zgodnie z Twoją wolą. Niech Twoja miłość nas prowadzi przez cały czas, niech Twój pokój towarzyszy nam na każdym kroku, a Twoja radość będzie naszą siłą. Wszechmogący Boże, błagam o Twoją opiekę w naszych domach. Niech nasze domy będą miejscami spokoju i bezpieczeństwa, gdzie można odczuwać i dzielić się Twoją miłością. Niech zło nie wkracza do naszych drzwi, niech żadna dysharmonia i konflikt nie zakłócają naszego spokoju. Niech Twoja obecność będzie stała w naszych domach, błogosławiąc każdy pokój, każdego członka rodziny, każdego gościa, który stanie na naszej drodze. Panie, strzeż nas na naszych drogach. Chroń nas podczas pracy, nauki, podróży i odpoczynku. Niech Twoja ręka będzie zawsze nad nami, uwalniając nas od wypadków, incydentów, widzialnych i niewidzialnych niebezpieczeństw. Niech nasze kroki będą prowadzone przez Ciebie i abyśmy zawsze chodzili w Twoim świetle, z dala od wszelkich ciemności.
Proszę Cię, Panie, o ochronę naszych umysłów. Obyśmy mieli czyste, wzniosłe myśli, pełne życzliwości i współczucia. Obyśmy byli wolni od wszelkich negatywnych wpływów, od każdego kłamstwa, od wszelkich iluzji. Niech nasz umysł będzie codziennie odnawiany przez Twoje słowo i abyśmy mieli umysł Chrystusowy, pełen mądrości, zrozumienia i miłości. Panie, chroń także nasze serca. Niech chronią ich od wszelkich urazów, zranień, nienawiści i urazy. Przebaczajmy tym, którzy nas obrażają, kochajmy naszych wrogów i módlmy się za tych, którzy nas prześladują. Niech nasze serca będą źródłem dobroci, miłosierdzia i współczucia, odzwierciedlając Twoją miłość do wszystkich wokół nas. Boże, proszę o ochronę naszych ciał. Obyśmy byli chronieni przed chorobami, chorobami i słabościami. Niech nasze zdrowie zostanie przywrócone i wzmocnione. Niech nasza energia odnawia się każdego dnia. Niech nasze ciała będą świątyniami Twojego Ducha Świętego, czystymi i świętymi, oddanymi Twojej służbie i chwale. Panie, proszę o ochronę w naszych relacjach. Obyśmy mieli zdrowe relacje, oparte na szacunku, miłości i zrozumieniu. Chroń nas przed złymi ludźmi, którzy chcą nam zaszkodzić lub sprowadzić z Twojej drogi. Obyśmy byli otoczeni prawdziwymi przyjaciółmi, którzy dodają nam otuchy i pomagają nam wzrastać w wierze i miłości. Boże, proszę o ochronę naszych finansów. Obyśmy zostali pobłogosławieni dobrobytem i obfitością, ale obyśmy nigdy nie zabrakło pokory i wdzięczności. Obyśmy mądrze korzystali z naszych zasobów, pomagając potrzebującym i przyczyniając się do ekspansji Twojego Królestwa tu na ziemi. Panie, chroń nas także duchowo. Obyśmy zawsze byli mocni w wierze, niewzruszeni w obliczu pokus i prób. Abyśmy każdego dnia wzrastali w poznaniu Ciebie, pogłębiając naszą relację z Tobą. Obyśmy zostali napełnieni Twoim Duchem Świętym, uzdolnieni do wykonywania Twojego dzieła i życia według Twoich przykazań. W imieniu Jezusa modlę się, prosząc o Twoją całkowitą i stałą opiekę. Niech Twoja łaska nas wspiera, niech Twoje miłosierdzie nas wspiera i Twoja miłość nas otacza. Obyśmy żyli bezpiecznie w Twoim cieniu, ufni w Twoją ochronę i opiekę.
Amen.